Aby rozwiać wszelkie wątpliwości studentów i tegorocznych maturzystów dotyczące nowego kierunku, który pojawi się na Wydziale Nauk Politycznych i Dziennikarstwa Uniwersytetu Adama Mickiewicza, porozmawiałam z panem doktorem Pawłem Antkowiakiem, który jest pełnomocnikiem dziekana do spraw kształcenia na nowym kierunku, czyli zarządzanie państwem.
Dzień dobry Pani.
Zacznijmy od spraw takich najbardziej osobistych, czyli kogo ma kształcić ten kierunek i kim mają być jego absolwenci.
O, jest to propozycja dla osób, które twardo stąpają po ziemi, to znaczy wiedzą, że po zakończeniu studiów, po zakończeniu edukacji będą poszukiwać pracy, a o tą pracę jest coraz y, trudniej. My chcemy kształcić osoby, które, których interesuje administracja publiczna, które zdają sobie sprawę z tego, że jest to jeden z największych pracodawców w Polsce. Chcemy wykształcić osobę, która będzie w stanie połączyć zarówno wiedzę teoretyczną z umiejętnościami praktycznymi. Tą praktykę nasi studenci nabywać będą w instytucjach publicznych. Do tej pory podpisaliśmy list intencyjny o współpracy z Urzędem Miasta Poznania, Urzędem Wojewódzkim, Urzędem Marszałkowskim i Starostwem Poznańskim, ale tą współpracę będziemy rozszerzać o kolejne podmioty, to znaczy o wszystkie starostwa powiatowe z terenu Wielkopolski, o urzędy gmin, o inne instytucje publiczne, które no, w przyszłości mogą się stać potencjalnym pracodawcą dla naszych absolwentów. Ten model kształcenia jest pewnym novum na naszym wydziale, to znaczy do tej pory praktyki studenci odbywali w okresie wakacyjnym, co czasem było pewną przeszkodą, zarówno w kontekście jakiegoś wypoczynku, wyjazdu wakacyjnego, jak i w kontekście zarobkowania, no bo przecież wiemy, że część ze studentów musi pracować w okresie wakacji, aby kontynuować naukę. W nowym modelu na drugim i trzecim roku trzy dni studenci spędzać będą w salach wykładowych naszego wydziału, natomiast dwa dni na praktyce, na zajęciach warsztatowych w instytucjach publicznych. Dodam też, że zmieni się nieco formuła tej praktyki, to znaczy z ramienia wydziału, z ramienia danej instytucji wyznaczony będzie opiekun, tutor takiej praktyki, który będzie oceniał zachowanie się studenta w tym czasie. Student, absolwent tego kierunku spędzi na zajęciach warsztatowych ponad tysiąc godzin. Tego do tej pory nie było. Mam nadzieję, że to po pierwsze uatrakcyjni sam proces kształcenia, ale po drugie no, sprawi, że absolwent będzie bardziej atrakcyjny na no, tym dynamicznie zmieniającym się rynku pracy po zakończeniu studiów.
A co musi zrobić osoba, która jest kandydatem na ten kierunek? A jakie przedmioty na maturze ma zdać?
Mhm.
W jaki sposób może dostać się na, na zarządzanie państwem?
No, ci, którzy ubiegają się no, o przyjęcie na studia, te przedmioty już zdali. W przypadku studiów kierunków, które prowadzimy na naszym wydziale, zasady są jednolite, to znaczy decyduje wynik z matury. Jest to wynik z języka polskiego, z historii, z wiedzy o społeczeństwie, z języka obcego. Dostają się najlepsi. Z informacji systemu rekrutacyjnego już wiemy, że chętnych jest więcej aniżeli miejsc i ta sytuacja cały czas się zmienia, bo Jesteśmy w najgorętszym momencie, w momencie trwania rekrutacji. Z całą pewnością o te miejsca będzie rywalizowało kilka osób.
A jakie są szanse dla absolwentów na znalezienie pracy po zakończeniu studiów w miejscach, gdzie odbywali praktyki?
W moim przekonaniu to są bardzo duże szanse, to znaczy ta instytucja będzie miała okazję poznać tego człowieka od tej strony praktycznej. Jeżeli on przez dwa lata sprawdzi się na tym swoim stanowisku, wykaże się aktywnością, wiedzą, jeżeli będzie tak, że pojawi się konkurs na dane stanowisko, no bo większość stanowisk w administracji dysponowana jest w formie konkursu, to w moim przekonaniu będzie on miał przewagę nad pozostałymi kandydatami i będzie w stanie rywalizować o to upragnione miejsce w administracji, bo będzie znał tą instytucję od środka. Ten etap kształcenia nowego pracownika no w zasadzie będzie mógł być już pominięty.
To może przejdźmy do specjalizacji, które będą na tym kierunku.
Mhm.
Jedną z nich jest administracja publiczna. Dlaczego ktoś, kto chciałby zajmować się właśnie taką administracją, ma przyjść na zarządzanie państwem, a nie docelowo na administrację?
Tutaj odpowiedź jest prosta, bo są to dwa zupełnie różne kierunki studiów. Zarządzanie państwem jest projektem unikatowym, to znaczy dzisiaj prawo o szkolnictwie wyższym pozwala tworzyć kierunki studiów według własnego pomysłu. Nie ogranicza już nas lista kierunków, które ustalał minister nauki i szkolnictwa wyższego. Dzisiaj mamy większą swobodę. Żeby przekonać się, czym różnią się te kierunki, najlepiej sprawdzić, jak wygląda program kształcenia na jednym i drugim. Administracja prowadzona jest na Wydziale Prawa i ma charakter prawniczy. Zarządzanie państwem ma mieć nieco pojemniejszy zakres tematyczny, bo jest to połączenie kilku dotychczas prowadzonych kierunków. Oczywiście politologii, której do, którą do tej pory prowadziliśmy na wydziale, ale i administracji, prawa, ekonomii, marketingu.
A druga specjalizacja, czyli zarządzanie funduszami Unii Europejskiej. W tym roku na stosunkach międzynarodowych nikt nie zainteresował się specjalizacją dotyczącą Unii Europejskiej. Skąd pewność, że studenci zarządzania państwem tako, takie zainteresowanie przejawią?
To nie jest do końca prawda, że nikt się nie zainteresował tą specjalnością. Nie zainteresowało się nią co najmniej dwadzieścia osób. Z tego tytułu jej nie uruchomiliśmy, bo takie są wymogi na uniwersytecie, aby uruchomić specjalność, musi być co najmniej dwudziestu chętnych. E, tych chętnych było zbyt mało, dlatego ta specjalność nie rusza. Natomiast no, jest to pewne nieporozumienie. Administracja europejska, którą dotychczas prowadziliśmy na politologii czy współpraca na stosunkach, kształci znawców z tematyki unijnej. Na specjalności na zarządzaniu państwem my chcemy kształcić specjalistów z zakresu projektowania, wdrażania, kontroli, monitoringu projektów europejskich. Moim zdaniem ona będzie bardzo atrakcyjna, dlatego że jesteśmy w przededniu nowej perspektywy finansowej.
Polska w latach dwa tysiące czternastym dwudziestym będzie miała do wydania nieco większe pieniądze aniżeli w tym poprzednim okresie. No i zakładam, że to zapotrzebowanie na specjalistów nadal będzie tak duże jak jest, a jest bardzo duże. Wystarczy sprawdzić ogłoszenia o pracę. Tacy specjaliści poszukiwani są zarówno w sektorze publicznym, jak i w sektorze prywatnym. No, mnóstwo fundacji, stowarzyszeń pisze projekty, realizuje projekty i szuka osób, które potrafią te projekty przygotować, a potem prowadzić. To jest odpowiedź na zapotrzebowanie rynku i ta, to podobieństwo jest tylko pozorne.
A co po skończeniu pierwszego stopnia? Jak będzie wyglądała kontynuacja, czyli studia magisterskie?
Student ma dzisiaj otwartą drogę, to znaczy po zakończeniu kształcenia na studiach pierwszego stopnia może w tym momencie poprzestać i podjąć pracę, może też wybrać studia na drugim stopniu. Na razie na wydziale oferujemy cztery kierunki na studiach drugiego stopnia, czyli politologię, bezpieczeństwo narodowe, stosunki międzynarodowe i dziennikarstwo. Natomiast nie wykluczam, że w momencie, kiedy absolwenci tego pierwszego naboru na kierunku zarządzanie państwem kończyć będą studia, no być może będzie również możliwość podjęcia studiów na drugim stopniu na tym samym kierunku.
Co z miejscem na uczelni, skoro hmm. teraz dojdzie kolejny rok bezpieczeństwa narodowe, narodowego, tak?
Tak.
I dojdzie teraz nowa grupa studentów z zarządzania państwem, gdzie się pomieścimy?
A, no to jest taki mit, taka, taka informacja, która krąży tajemniczo po korytarzach. Yy, wynika też z pewnej niewiedzy i z pewnego niezrozumienia. To znaczy chcę wszystkich poinformować, że budynek, w którym się znajdujemy, został przewidziany mniej więcej na dwa i pół tysiąca studentów, podczas kiedy na wydziale w tym trybie stacjonarnym no nie osiągnęliśmy jeszcze wyniku dwóch tysięcy studentów, a więc ciągle jeszcze nie wykorzystujemy budynku w stu procentach. Ja się cieszę z tego, że w naszym budynku jest gwarno, że jest dużo ludzi, że sporo się dzieje, bo no to jest element życia studenckiego. Jeśli ktoś woli spokój, e, niezakłócony spokój, no to może rozejrzeć się chociażby po naszym kampusie Morasko i zobaczyć, jak sytuacja wygląda w ościennych budynkach. U nas e, z roku na rok przybywa studentów, przybywa grup, tworzymy nowe kierunki studiów, które mają być odpowiedzią na zapotrzebowanie rynku pracy, ale i na oczekiwania młodych ludzi. Ale to w żaden sposób nie zmniejsza standardu studiowania. Nadal mamy pięknie wyposażony budynek, klimatyzowane sale, wyposażenie multimedialne, a to, że zajęcia trwają dłużej, no jest naturalną konsekwencją no, realizacji planu, który jakiś czas temu władze dziekańskie na naszym wydziale postanowiły realizować. To znaczy chcemy osiągnąć pułap Maksymalny. Tak? Wówczas efektywność kształcenia, wykorzystania budynku, studia radiowego, studia telewizyjnego, pracowni komputerowych będzie stuprocentowa. Ja zawsze podchodzę z pewną rezerwą do opinii studentów, jeżeli chodzi o miejsce na wydziale, dlatego że przez kilka lat zajmowałem się planowaniem zajęć dydaktycznych na czterech dotychczasowych kierunkach. No i zawsze miałem pewien dylemat, jeżeli chodzi o przyznanie sali na poszczególne zajęcia. No, wiązany on, związany on był z tym, że liczebność grup wskazywała, że one się nie pomieszczą w salach. No więc uprzejmie informuję, że przez te wszystkie lata taka sytuacja się jeszcze nie zdarzyła, a kiedy tak czasem zerkam do sal wykładowych, no to okazuje się, że sale są dostępne dla kolejnych grup młodzieży, które mogłyby dołączyć do tych, którzy wybrali się na dane zajęcia. Także tym bym się nie przejmował. To znaczy przyznaję, że od tego roku postaramy się tak planować zajęcia, aby to obłożenie na poszczególnych kierunkach studiów było równomierne. To znaczy, żeby nie było sytuacji, że ktoś zaczyna zajęcia o godzinie ósmej, kończy je o godzinie dwudziestej, a ktoś inny ma tylko zajęcia do piętnastej. To jest bardzo trudne zadanie, no bo liczba specjalności, liczba grup jest rzeczywiście, rzeczywiście potężna, ale jest to do zrobienia. Ja obiecuję, że w tym roku dołożymy wszelkich starań, żeby takich sytuacji nie było, a ciągle, a ciągle jesteśmy w stanie się w tym budynku zmieścić. Mało tego, jesteśmy w stanie zmieścić jeszcze kolejne grupy osób, także tu bym się tym nie przejmował.
Myślę, że rozwialiśmy wiele wątpliwości tą rozmową. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję Pani bardzo.